Zastanawiacie się czasem, jakby wyglądała historia, gdyby wszystko działo się od tyłu? Wyobraźcie sobie, że lud, który prowadził Mojżesz, uznał, że w ziemi obiecanej jest nudno i postanowili wrócić z powrotem do Egiptu. No i wracają sobie spragnieni do tego Egiptu i zauważają, jak strumień wody wypływa prosto ze skały. A że Mojżesz był uznawany za skurwysyna przez lud, bo nie spodobała mu się opcja powrotu, zajebał laską w sam środek skały i zatkał dziurę, z której już więcej woda nie poleciała. Następnie, żeby oszczędzić sobie drogi, bo byli leniwi jak chuj, rozkazali Mojżeszowi rozdzielić Morze Czerwone. Po drodze znaleźli wojska faraona, które leżały na dnie morza po ostrym melanżu i w podziękowaniu za odnalezienie ich, wojska egipskie prowadziły ich do Egiptu przez całą drogę. Gdy w końcu dotarli na miejsce, lud Mojżesza poprosił faraona o przyznanie im mieszkania socjalnego. Faraon był wkurwiony, bo w jego kraju nie było dla nikogo wolnego miejsca, a powinno być go w pizdu, bo panowała u nich plaga. A że Mojżesz miał dosyć pierdolenia swojego ludu, obiecał usunąć plagę z Egiptu w zamian za to, że władca przyjmie ich w niewolę. No i tak się stało. Albo taka bitwa pod Grunwaldem w 1410. Czy ty byłbyś w stanie uczestniczyć w bitwie, będąc na granicy zgonu? Ja pierdolę. Dziesiątki tysięcy żołnierzy porozpierdalanych po wielkim łysym polu nagle się budzą i zaczyna zakładać na siebie zbroje, które wcześniej z siebie zrzucili. I zaczyna się spontaniczna bitwa. To już była bitwa innowacyjna, ponieważ na tarczach był ogromny magnes, który przyciągał do siebie miecze przeciwników, a przeciwnicy dbali tylko o to, żeby ich miecz nie wylądował na tym magnesie. Dlatego się szarpali zamiast napierdalać. Po dłuższym czasie Polacy z Krzyżakami udają się na swoje miejsce, żeby coś zjeść, a że Krzyżacy nie zgadzali się na przerwę obiadową, wysłali do Jagiełły posłańca, który wyciągnął z ziemi dwa miecze, powiedział, że Ulrich von Jungingen uznaje go za pizdę i wyszedł. Może nawet Trzecia Rzesza po II wojnie światowej zostałaby przedstawiona w innym świetle. Pomyślcie, jak w obozach w ogromnych piecach z popiołów powstają nowe ciała. Na razie te ciała są puste, więc nie ma z nich żadnego pożytku. Zabiera się je pod prysznic, żeby tchnąć w nie nowe dusze. Proces ten ma charakter masowy na całym terenie Rzeszy. Później te ciała się karmi do syta i daje im się nowe ubrania, żeby mogli się przyzwyczaić, a pasiaste piżamy daje się do spalenia, bo okupanci uznali, że nie ma sensu, żeby wszyscy wyglądali tak samo. Następnie wszystkich ludzi wprowadzało się do ogromnych lokomobili, które rozprowadzały ich po całej Rzeszy. Dawano im swoje kosztowności, budowało się domy i otwierano sklepy, aby mogli pomnażać swoje bogactwa. I co ciekawe, Adolf Hitler nadal nie miał zupełnego pojęcia o tym, co się odpierdalało w jego imperium. Następnie jeden z członków obozu, podobno Żyd, uratował matkę Hitlera przed śmiercią, a on sam podczas I wojny światowej wyhodował sobie za pomocą ołowiu brakujące jądro. I tak dotarliśmy do roku 1914, gdzie czasoprzestrzeń rozkurwia takie ambarasy, że chuj. Dlatego na nim poprzestańmy. Chętnie napisałbym więcej, ale nie mam teraz czasu, muszę pomóc mojej mamie, bo chce nam zrobić obiad, ale ziemniaki przed podaniem spierdalają z powrotem do garnka.